Dzień dobry, witajcie moi drodzy, cześć. E, kochani, pomyślałam sobie dzisiaj, że podsunę Wam takie proste ćwiczenie na mm, usprawnienie mówienia, na poprawienie mówienia, na odblokowanie swobodnego mówienia. Ćwiczenie, które wszyscy bardzo dobrze znacie, bo wykonujemy to ćwiczenie, odkąd rozpoczynamy formalną edukację, y, albo i nawet wcześniej. E, I może dlatego za każdym <laughs> razem, jak proponuję je osobom, z którymi pracuję, to dostaję takie, takie dziwne spojrzenie. Mowa o głośnym czytaniu. Głośne czytanie. Moi drodzy, wiem, że brzmi dziwnie, ale yy, wierzcie mi, wypróbowałam to na sobie, kiedy dawno, dawno temu taka blokada w mówieniu mnie trafiła i to było bardzo nieprzyjemne. E, głośne czytanie pomaga uruchomić głos. A tak naprawdę e, jedną, jednym z powodów e, takiego zblokowania w mówieniu jest to, że nie jesteśmy przyzwyczajeni do swojego głosu w obcym języku. Po polsku jakoś nam to wychodzi, ale po angielsku czy w jakimkolwiek obcym języku my musimy, zwłaszcza jak jeszcze nie mówimy płynnie, dobrze, jak wymowa nam szwankuje, my po prostu nie jesteśmy przyzwyczajeni do swojego głosu w obcym języku. I głośne czytanie bardzo pomaga uruchomić głos, przyzwyczaić się do tego, że ja brzmię troszeczkę inaczej e, niż zazwyczaj. To jest bardzo proste ćwiczenie. To ćwiczenie każdy może sobie wykonywać e, sam. E, jak jesteśmy na tych początkujących poziomach, e, bardzo proste. Bierzemy jakikolwiek podstawowy podręcznik i czytamy źle, dobrze, obojętnie, co nam wpadnie w oko. Tak? Ja, do, ja muszę Wam powiedzieć, że do tej pory pamiętam czytankę, jedną z pierwszych czytanek w takim siermiężnym, czarno-białym podręczniku, jak zaczynałam się uczyć, to miałam chyba jakieś jedenaście lat, na kursie w Domu Kultury i do tej pory pamiętam pierwsze zdania tej czytanki: Mister and Missus Brown are in the dining room. Do tej pory to pamiętam. E, pamiętamy bardzo dużo, więcej niż nam się wydaje, jak głośno przeczytamy, tak? E, krótkie, proste teksty, wszelkie ćwiczenia gramatyczne, słownikowe, które wykonujemy, czytajmy na głos. Na głos, nie bójmy się, nie bójmy się tego, że nie wychodzi, nie bójmy się tego, że wymowa nie taka. Czytajmy na głos. Bardzo dobre do tego są też rozmaite apki, takie chociażby jak, jak B B C English, takie jak Six Minute English. English. Dlaczego? Bo one, bo tam jest jednocześnie tekst. Tam jest jednocześnie tekst, więc jeżeli ktoś już bardzo chce być dokładny w wymowie, można sobie śledzić tekst, zatrzymywać, czytać, sprawdzać, czy się dobrze, dobrze wymówiło. Ale nie wymowa jest najważniejsza, zwłaszcza na początku.
Przyzwyczajenie się do swojego głosu w obcym języku. To jest bardzo ważne. To bardzo potrafi, jak się do tego przyzwyczaimy, to bardzo potrafi człowieka, to bardzo potrafi odblokować nas. Bardzo mówię to z własnego, kiedyś bardzo bolesnego <laughs> doświadczenia. Uwierzcie, czytajcie, czytajcie głośno, nie w myśli, głośno, głośno, głośno. A po pewnym czasie naprawdę zobaczycie różnicę. Polecam. Dziękuję za dziś. Do zobaczenia za tydzień.